Marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, grudzień, luty.
16 marca 2020 roku, kiedy trwała dwutygodniowa domowa izolacja, postanowiłem nagrać filmową zagadkę, na której pokazałem tellurium. Kilka dni później nagrałem odpowiedź do tej zagadki, a w międzyczasie pomyślałem, że to całkiem ciekawy pomysł na prowadzenie lekcji przez te wspomniane 2 tygodnie. Niestety, po kolejnych dniach okazało się, że nagle musiałem zmienić miejsce swojego przebywania i na pewien czas razem z asystentką wylądowaliśmy w szpitalu. Ale spokojnie, to nie było to, co pewnie większość mogła pomyśleć, że było, także to nie to, ale w każdym razie w tym szpitalu udało mi się dokończyć pierwszy film całkiem off-topicowy. Niemniej jednak, chciałbym, żeby takich filmów, czyli niekoniecznie związanych z tematami lekcyjnymi, pojawiało się coraz więcej. Ale to wszystko oczywiście zależy od tego, czy znajdą się osoby, które będą zainteresowane tego typu filmami. Oczywiście nie będą to filmy bezpośrednio na lekcje, tylko zdecydowanie szersze tematycznie, ale mniej lub bardziej związane z geografią. Bo jak to często w szkole powtarzam, geografia jest nauką interdyscyplinarną, a w związku z tym pole do popisu jest bardzo szerokie. Chciałbym również, żeby filmy trafiały do Was w miarę systematycznie. I na początek myślę o jednym filmie tygodniowo w soboty o godzinie 19. Filmy z tematami lekcyjnymi będą się jeszcze pojawiały od czasu do czasu, ale planuję je publikować w inne dni niż soboty. Niemniej jednak chciałbym dzisiaj się odnieść do filmu sprzed ponad roku, ponieważ tuż po jego publikacji odezwało się do mnie kilka osób, które same zaproponowały pomoc w odrestaurowaniu mojego tellurium. Było to dla mnie naprawdę bardzo miłe zaskoczenie, tym bardziej, że w ogóle się tego nie spodziewałem. Ostatecznie pan Jacek, tato Franka, którego uczę w klasie 6A w publicznej szkole podstawowej Zakonu Pijarów w Rzeszowie, podjął się tego trudnego zadania. We wspomnianym zadaniu oprócz pana Jacka, Franka i jego brata uczestniczyło wiele osób, m.in. pracownicy, a nawet sam właściciel firmy ZELGRAF, która tak na marginesie produkuje takie rzeczy, że nawet mechanizm z Antikythery się do tego nie umywa. Za cały wkład włożony w ten projekt bardzo dziękuję. Tak więc przed Wami Tellurium, model z 1974 roku, upgrade'owany pod koniec 2020 roku.
O tym, co zostało poprawione w całym Tellurium, opowiem za chwilę, bo jest to cała lista rzeczy. Ale przy okazji chciałbym, żebyście zobaczyli efekt mojego niewielkiego rocznego projektu, który właśnie się zakończył. Ponieważ rok temu, około 20 dnia każdego miesiąca wybierałem dzień, w którym możliwa była obserwacja nieba o zachodzie słońca. I nagrywałem krótki film, w którym widać, jak zmienia się wspomniane wówczas miejsce zachodu słońca. Niestety zdarzyło się, że w 2 miesiącach nie mogłem nagrać tych filmów, ale najważniejsze miesiące, czyli marzec, czerwiec, wrzesień i grudzień, są na pewno nagrane. W tym momencie bardzo serdecznie zapraszam Was na ten właśnie materiał, a sam zachęcam Was również do nagrania podobnego filmu lub przynajmniej do zrobienia zdjęć w miejscu, w którym mieszkacie, albo gdzieś w okolicy, gdzie widać zachód słońca lub wschód słońca. Ważne, żeby zawsze było to mniej więcej to samo ujęcie i z doświadczenia wiem, że chyba lepiej obserwować zachody słońca, bo na wschody, szczególnie w tych miesiącach letnich, może być ciężko się obudzić.
Marzec,
Przed Wami w tym momencie widok zachodzącego słońca 20 marca 2020 roku, kiedy rozpoczęła się astronomiczna wiosna. I w zasadzie można powiedzieć, że też mój kanał. I tu wypada powiedzieć o pewnej ciekawostce, ponieważ pierwszy dzień wiosny kalendarzowej i astronomicznej nie zawsze przypada na ten sam termin. Kalendarzowa wiosna 2021 roku zaczyna się 21 marca. Jest to termin stały. W tym roku będzie to niedziela. Co więcej, jest to Dzień Osób z Zespołem Downa, które są naprawdę świetne. Co nie, najmłodszy asystencie? Co nie? Co nie, najmłodszy asystencie? <laughs> Tego dnia przez wielu uczniów obchodzony jest również tak zwany Dzień Wagarowicza. No ale skoro jest to niedziela, a dodatkowo uczniowie i tak nie chodzą do szkoły, to wpadł mi w oczy ostatnio ciekawy mem. Okazuje się, że w tym roku uczniowie uciekać będą z domów, ale do szkoły. Dodatkowo chodzą pogłoski, że nauczyciele tym razem chcą się do nich dołączyć. Ale wracając do tematu, dlaczego tak w ogóle występują różnice między pierwszym dniem wiosny kalendarzowej i pierwszym dniem wiosny astronomicznej? Najogólniej mówiąc, kalendarzowa wiosna jest zawsze 21 marca, a astronomiczna wiosna rozpoczyna się zawsze w momencie równonocy wiosennej. Jest to związane z ruchem Ziemi wokół Słońca, czyli jest to dzień, w którym dzień i noc mają dokładnie taki sam czas trwania, czyli po 12 godzin. Ta wspomniana wiosna trwa aż do przesilenia letniego, czyli do najdłuższego dnia w roku.
kwiecień, maj, Czerwiec,
Żeby widoki zachodzącego słońca nie zanudziły Was całkowicie, to w międzyczasie przekażę informacje odnośnie Tellurium, jakie uzyskałem od pana Jacka. Jest to model wyprodukowany w 1974 roku przez Poznańską Fabrykę Pomocy Naukowych. Niestety pod koniec lat 80. ubiegłego wieku, czyli ponad 30 lat temu, została ona zlikwidowana. Z punktu widzenia konstrukcyjnego jest to majstersztyk mechanizmów zębatkowych i przełożeń i pomysłów na przeniesienie ruchu. Niestety, z punktu widzenia materiałów, jakie zostały zastosowane, to socjalistyczna lipa. Cóż, technologia obróbki materiałów na przestrzeni pół wieku znacząco się różni od dzisiejszej technologii. Czyli cóż, to całkiem jak z założeniami socjalistycznymi. Niby miało być dobrze i dla wszystkich miało być porówno i każdy miał być równy, ale znajdowali się osoby równiejsze. Więc cały plan po prostu padł. Poza tym, dlaczego w ogóle mieli mieć wszyscy porówno? Mniejsza o to.
lipiec, sierpień, wrzesień.
Na wspomnianym filmie powiedziałem, że nie ma mechanizmu napędzającego cały układ, więc został dodany. Jest to silnik na prąd stały o napięciu znamionowym 12 V i przełożeniu 1 do 516, dzięki czemu przy napięciu 12 V jest możliwe wykonanie 12 obrotów na minutę. Po drugie, na tablicy znamionowej zostało wykonane koło zębate z mosiądzu, tak zwane samosmarujące się, więc nigdy nie powinno to piszczeć, pracując na sucho. I dodatkowo cała ta konstrukcja dzięki temu jest trwała i powinna być stabilna przez wiele, wiele lat. Po trzecie, zostały wymienione dwie zębatki układu napędowego pierwszego stopnia, to znaczy takiego, od którego zaczyna się cały ruch układu. Wymieniono stare, zużyte żeliwne na stalowe ze stali stopowej o symbolu 17 CRMOV5. Mam nadzieję, że dobrze to odczytałem, co zapewnić powinno długowieczność działania. Po czwarte, układ jest napędzany przez niby dwa zwykłe akumulatorki, ale nic bardziej mylnego, bo są to litowo-jonowe akumulatory mające dużą pojemność, mniej więcej pomiędzy 3,4 a 3,5 amperogodzin oraz napięcie między 3,7 a 4,2 V. Pomimo swoich niewielkich wymiarów, a będąc jeszcze połączone szeregowo, dają około 8 V, co spokojnie wystarcza do dosyć szybkiego obrotu całego układu słonecznego. W zestawie wymienione zostały również jeszcze źródło światła, czyli słońce, oraz sama kula ziemska, która w pewnych miejscach jest namagnetyzowana. A dodatkowo zostały dodane takie postaci magnetyczne, które można w kilku miejscach na kuli ziemskiej zamocować, aby lepiej pokazać różne miejsca oświetlenia Ziemi w czasie wędrówki Ziemi wokół Słońca.
Październik,
I had a feeling you'd come back and save
grudzień,
from all those lonely nights and heartbreaks.
luty.
And I feel misplaced without you. Why don't we go?
Poza tym całość została odrestaurowana i odnowiona i odświeżona. Nie sposób opisać, ile czasu i energii pochłonął ten model, ale naprawdę jak się go ogląda, to uśmiech sam wskakuje na twarz. Tak więc naprawdę jeszcze raz serdecznie dziękuję. A tymczasem zapraszam Was do kolejnych filmów na moim kanale i do usłyszenia.
I don't feel like waking up without you by my side. I still see your silhouette. Why don't we go back to, why don't we go back to your bedroom?